Płyniemy U-botem?
Tutaj pod tym jest jaskinia jakaś.
I to jest taki totalnie, to jest S5, to jest z II wojny światowej.
Wyrwa. Chłopaki, o kurwa, tutaj, ej, chodźcie, idziemy. To jest jakieś kopalnie, ej, ale tu trzeba chyba płynąć.
Wygląda jak S5. O kurwa, normalnie ruiny Mandaloru.
To ja się boję. Jak tonę.
Baby don't love me. Nie, don't. Co?
O chuj!
O kurde.
Ja zginąłem!
Zginął.
A, mogę się zrespić, dobra.
O nie.
Uff.
Zginąłem.
Shiftem się płynie szybciej.
Dobra, nie, musimy razem, chłopaki. Gorilla, poczekaj.
Kurwa.
Gorilla, wracaj.
Płynie. Czemu?
O.
Wracaj, chodź, idzie, jeszcze raz, jeszcze raz. Musimy tak.
Shiftem się szybciej płynie.
Tak, i musimy zapamiętać trasę. Dobra, w lewo. Idziemy, szybko. Cały czas prosto.
Tak, są strzałeczki jakby co, no.
Kurwa, tonę.
No.
Ej, co jest, kurwa? Nie rozumiem.
Może trzeba wziąć gazmaski, które są tutaj.
Podnieść zbiornik z powietrzem. Czekaj, gdzieś jest.
O kurwa.
A!
<laughs>
Jak to się bierze? Ja nawet wziąć nie umiem, przestań.
Ty, ale ty gorilla, tylko ty masz teraz chyba.
O nie.
Tak?
I
No mam.
A, czekaj, butla. A, musimy poddawać, chłopaki, ja ją chyba rozumiem.
co podle? F,
Ale ja nie mogę
W
A1.
podawać.
wodzie możemy podawać. Bierzemy, nie? Oddychamy i poddajemy o, widzisz?
Nie no to...
Zabierasz mi, oddychasz i tak pod...
Do chuja z tą misją.
Dobra, chodźmy. Ja pierwszy.
Chłopie, płyńmy.
Ale to...
Już.
I widzicie mi ten? Macie?
Widzę ci to, no.
No weź sobie.
Chuja.
Możesz to wziąć?
No.
O i oddychaj.
Płyń.
Dobra. Gorilla.
Bo zabieram dla ciebie.
Bierz ode mnie. Albo nie uciekaj.
To ja tonę, dobra, no.
Arwę?
Dobra, dawać Avriloi.
Wojtek?
No, co?
Bierz.
Od kogo? O, już.
Powietrze, no to Arwa.
No. Dobra, kto chce? Miałsztajn?
Biorę.
No biorę, biorę. <laughs> I te ciała! <laughs>
Albo nie, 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 już nie uciekaj nam.
No, jestem.
Masz.
No. Ja potrzebuję zaraz.
No to wiesz, kiedy.
Daj, daj do mnie.
No, <laughs> daj mi to.
Daj dla mnie.
Masz.
W prawo, nie.
Do przodu.
Coś tu jest.
Arwil?
No daj, daj, daj.
No, a to już trzeba przytrzymać, no.
Weź se.
O chuj.
Daj mi RB. Daj mi RB.
No.
Sztachnij się tam.
Gdzie ty jesteś? Dobra, no.
No, sztachnę się i was puszczę. Dobra.
Dobra, ja trzymam.
Dobra. Bierzcie butelkę, bierz, kurwa.
Dobra, dobra, idźcie, idźcie, idźcie.
No.
Przytrzymaj ktoś.
Ma?
Dobra, ja przytrzymam, no ja no. Tylko mnie nie zostawcie, kurwy.
Nie, ta po drugiej stronie! <laughs> Dobra, daj mi tu butlę!
O nie.
Trzymam!
Daj mi tu butlę!
Dobra, kurwa też mu jedzie. Dawaj Arwowi.
Daj mi tu butlę!
Arwowi.
Zobacz!
Dobra, teraz Arwy, mi szybko.
Weź, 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 weź! Bierz to!
Dawaj mi, kurwa.
A tutaj jest w powietrze! Dobra, chodźcie do góry.
Dobra, masz, masz, masz.
Dobra, nie! Dobra, tutaj jest...
Oddaj!
Do góry.
Oddaj!
Dasz?
Oddaj!
Tu jest! Weź powietrze!
No jest dobra.
Jezu, uspokójcie się!
Jezu. Kurwa!
Kurwa, nie strzelajcie, bo to są przeciwnicy, kurwa.
Pierdolone.
O.
Uspokójcie.
Jebać, dawać mi.
No way out up here.
Co? O!
Co nie ma drugiej?
Można tu...
Full auto. Co to jest? Dlaczego nie mam broni? Oddaj to.
Ej, nie ma drogi. Co teraz? Musimy znowu pod wodę?
Nie chcę tego.
Nie.
Co ja mam? Jak ja mam to wyciepnąć?
Nie, wiesz to powietrze, to jest nam potrzebne.
Tak, znowu <laughs> do wody.
O Jezus Maryjusz.
Kto ma butlę? Kto ma butlę?
Ja mam.
Dobra.
To wszyscy, gdzie jesteśmy Einstein?
Gdzie trzeba iść?
No chodźcie tu. Kurwa, czekajcie, ja już otworzyłem
No idę, poczekaj no.
Awri, kurwa.
okno. Dobra, już. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Gdzie się płynie?
Tutaj do mnie, za mną, chodź.
Dobra, tu.
Tonę! Tonę!
Masz, masz, sztachnij się.
<laughs>
Bravo 6,
Dobra, no, bierz to, no.
Daj mi to też.
Tak.
I did some digging.
Dobra, miał Stein.
O, czekaj, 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 coś tu
Biorę.
Masz?
źle jest, coś złego tu się dzieje.
Program the Soviets developed after the war.
O kurwa, lasery.
They called them Atomgrads.
Nie, to są...
Tu jest rum taki z prawej. Chodźcie do pokoja.
No, w prawo. Nie, tu.
Built to develop military technology, real Cold War.
Press 2 to swap underwater.
Daj mi
Trzeba tu strzelać.
Weźcie to i strzelamy w to.
If AQ is there, we have a much
Albo nie, to...
Oddaj.
bigger problem on our hands.
No bierz.
Oddaj!
Albo tu w prawo, chodźcie, chłopaki, tutaj w prawo. Tu, nie tu, tam. <laughs> We mnie, chodźcie.
No, daj mi butli.
Daj mi to butlę! Kurde, ja to umieram.
Masz. Masz, masz downie.
No i teraz bier.
Chuj ci w dupę.
<laughs> Chodź, bierz to!
Chuj tam. Nie.
Oddaj!
Chodź Miausztaj, chodź proszę, chodź. Chodź, masz gryzaczkę.
<laughs> Chodźcie.
Ja.
Ja nie wiem, gdzie ja wpłynę w ogóle.
To tu jest teraz. Dawaj butlę, kurwa.
Masz.
Gdzie co mi zamknął?
Daj mi...
No oddaj!
Kurwo. Gdzieś ty jest?
<laughs> Dajcie mi.
Tak.
Dobra, dobra. Ja staknąłem się, gorilla wie.
Dawaj.
Masz.
Dzięki.
Dobra. O chu, o, czekaj, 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 to idzie nie można. Ale, o,
O, dawaj, dawaj.
Weź se.
górą można. O, dobra.
A w ryj ty nie musisz się napić? Ej, tu jest
Czekaj.
No.
powietrze, powietrze, powietrze w windzie.
To jest powietrze, tylko.
Chodźmy już tutaj.
Uff, safe area.
No dobra, ale czy to jest...
Jakaś drabinka jakaś. Ej, możemy
Nic.
To jest safe area, musimy stąd wypłynąć i płynąć dalej chyba jakoś.
O pierdole, trzeba znaleźć ten miejsce, dobra.
To co w dół?
A to są strzałki tutaj, chodźcie. Dobra, no, w lewo.
No. Miausztajn.
No, płynę.
To ma...
Ja mam, bierz Arwę.
No, bier.
Miausztajn będzie potrzebował zaraz, więc się nie ruszaj. Bo Miausztajn potrzebuje.
Gdzie jesteś, ma?
Biorę.
No.
Tu jest, no.
Płyń, płyń.
Dobrze, że można zbierać, a nie kurde oddawać. Albo trzymać jak głupiek. Nie wiem, gdzie płynę.
Weź.
To ma.
Ja mam, masz.
Zabieraj kto. Tam gorilla, no.
Miausztajn teraz. Żebym drzwi otwierali. No.
Tutaj. Dobra. O kurwa! Uważajcie!
Daj butlę, Miausztajn.
To mi popchnął! <laughs> Dobra.
Sam się popchnąłeś.
Wracam. Ej, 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 nie mogę bez was.
<laughs>
Musicie zginąć.
Idź, płyń.
Gdzie płyń?
No dawaj.
No tam jest inny rum, stary, patrz, tu.
No chłopaki, ale ja potrzebuję butelkę, ja nie mam butelki!
No, no
<laughs>
Jebać się.
poczekaj. No.
Albo wracacie, albo umieracie.
No nie mam butelki. No, no poczekaj, no płynę.
<laughs>
<laughs> Miausztajn, masz butlę. Ale gdzie ty płyniesz, kurwa, Miausztajn?
Do mnie!
No, no hopa, no.
Bo jak ja wrócę do was?
Aha, to masz...
<laughs>
Ja, Arwa, ale jesteś sexy, ja pierdolę.
Kurde. Da, a ty kurwa pełną wodę masz w ryju.
Fajny jesteś.
Dobra, chodź.
Bo się wysadzę się i was wszystkich.
Dobra, płyniemy na szybko.
I wziąłem butlę i spierdalam.
Dobra, kto ma butelkę? Gdzie to butelka, kurwa?
Ja mam
Wojtek!
Wojtek! Gdzie ty kurde eksplorujesz, kurwa?
twoją dupę.
Dawaj!
Nie tędy! Czy tędy?
Jak to?
Tędy?
Weź se!
Da,
<laughs> A tędy, dobra.
oddaj butlę, kurwa.
No weź se!
Szybko. Dawaj mi tu butlę!
Ale ryja krzywisz już.
<laughs> Dobra, czekajcie.
Ale kto w druty wpadł? Kto w druty?
No właśnie te druty trzeba uważać. A nie masz drutów. Dobra. To ma, C.
Przeczyściłeś.
Daj, bieg ktoś to.
Rozpoznanie bojem. Dajcie mi też, co?
A to moje ciało leży.
Masz, weź se.
Dziękuję. <gasps> Jakieś czerwone światło.
No ty idź pierwszy, bo ja nie chcę ginąć. Daj mi tu butlę, nie spierdalaj!
Drabinka. Ej, tu jest powietrze.
A dobra.
<laughs> Powietrze.
Dobra, bezpieczny obszar, chodźcie.
Co tu się robi? Tu się da wyjść.
Jak tu będą pająki, to się wkurwie.
Nie będzie pająków.